Nauczanie domowe. Piątek drugiego tygodnia Wielkanocy. Psalm dwudziesty siódmy, wersety pierwszy, czwarty oraz trzynasty do czternastego. Bóg uwalnia z lęku. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia. Przed kim miałbym czuć trwogę? O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu, po wszystkie dni mego życia, abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią.
Chciałem zwrócić uwagę na ten początek. Pan moim światłem i zbawieniem moim. Gdy popatrzymy na treść tych słów, zwłaszcza tych zacytowanych, okaże się, że Bóg jest tym, który uwalnia nas z lęku i leczy z choroby sierocej. W jaki sposób? Jezus powiedział o sobie samym: ja jestem światłością świata. Widzimy to w tym psalmie, Pan moim światłem. Psalmista pokazuje tę samą prawdę. Jeszcze przed Chrystusem, ale rozumie, że Bóg jest tym światłem. Jezus natomiast objaśnia to szczegółowo. Ja jestem światłością, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności. Widzimy ten kontrast. Lęk to jest ciemność. Lęk to jest chodzenie w ciemności, chodzenie po omacku. To jest niepewność co do tego, co przede mną. Nie widzę, nie rozumiem, boję się. Psalmista wypowiada więc twierdzenie i proroctwo. Twierdzenie, bo już ma to doświadczenie światła, a proroctwo, bo dopiero Jezus w pełni rzuci światło w ciemność śmierci. Przez Ewangelię pokaże nam, co to znaczy uwolniony człowiek z wszelkich lęków. Dopiero Jezus pozwolił nam zrozumieć nieśmiertelność, do której jesteśmy wezwani i przeznaczeni. To oznacza Pan moim światłem. Po drugie, Jezus powiedział o sobie: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz broni swoich owiec. I tu w psalmie mamy to. Pan obrońcą mego życia. Ja jestem owcą. Tym, który broni mnie, mojego życia, mojego istnienia, jest Jezus, dobry pasterz.
Dobry pasterz też dba, by owce miały obfite życie. Idąc za nim, są bezpieczne. Nie muszą się lękać przyszłości, swojego własnego życia, swojego losu, ani tego świata, który w różnych wymiarach może być takim dla nas zagrożeniem. Czy nie ma wilków? Są. Czy nie ma trudności? Są. Czy nie ma umierania, niedoskonałości, ograniczeń, chorób? Są. Ale jest pasterz, który przez to wszystko przeprowadza, który to zmienia, który broni przed tym wszystkim. To usuwa lęk, daje poczucie bezpieczeństwa. I dlatego psalmista mówi: o jedno tylko proszę, bym mógł przebywać w Jego domu. To jest to zrozumienie, że ja jako dziecko Boga zostałem adoptowany przez Niego i zostałem przyjęty do Jego domu. Ja jestem domownikiem Boga od chrztu. Chodzi tylko o to, że wielu ludzi duchowo się nie przeprowadziło do Boga. Duchowo nie rozumie tego światła, tej latarni Jezusa. Nie idzie za dobrym pasterzem. Teoretycznie wiedzą, oni mają dokument, czyli metrykę chrztu. Masz prawo wejść do tego domu, masz prawo być w tym domu, masz prawo korzystać z wszystkiego, z tego światła, z tej obrony, z tego jedzenia, ze wszystkiego masz prawo korzystać. Ale wielu ludzi tego nie robi, bo wewnętrznie, duchowo nie żyje wewnątrz domu Boga. Żyją na zewnątrz, jak sieroty. W momencie, kiedy pozwolimy Bożej łasce, by ona nas przeniknęła do końca, będziemy mieszkańcami domu Boga. Oczywiście mowa też o wieczności, ale tu psalmista mówi o tym, że Bóg nas przyjmie do swojego domu. I to rozumienie jest bardzo też materialne. Mowa o świątyni. Mowa o domu Boga, który jest jednak wybudowany, jest jakoś uchwytny ludzkimi zmysłami i tym, że ja mogę tam wewnątrz przebywać. Więc kiedy ten psalm śpiewamy, kiedy się nim modlimy, chodzi o to, żeby nasze serce poszło do domu Boga. Żebyśmy się tam naprawdę czuli domownikami. Boży dom to Boża rodzina, to najlepsza terapia antylękowa. Tu nabierasz odwagi, tu zdobywasz pewność, tu możesz zaczerpnąć tej siły, tej mocy, Nabierasz, karmisz się, czerpiesz, bo to jest każdego rana. Budzisz się, jestem przy Bogu. Wstajesz, jestem przy Bogu. Myjesz się, jestem przy Bogu. Jesz śniadanie, jestem przy Bogu. Bóg jest moją mocą, Bóg jest moim światłem, Bóg jest moją ochroną, moim pasterzem. W tym domu czuję się pewnie. Lęki odchodzą. I ja przestaję być sierotą, która nie wie, po co żyje, nie wie, gdzie się obrócić, nie wie, co ma zrobić. Wiem, ponieważ Bóg mnie prowadzi, jest pasterzem, a ja mieszkam w Jego domu. Oczekuj Pana, który tak przychodzi. Nabierz odwagi, czerp tę odwagę każdego dnia, w każdej chwili. Nabieraj, zwłaszcza oczywiście na liturgii, ale to jest to miejsce, gdzie mam ja się czuć domownikiem, który korzysta z tego, co Bóg mu daje, jak pasterz go karmi. Niech w tym czerpaniu odwagi z domu Boga błogosławi Ci On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.